Nie wiem, co zrobić, żeby włączyć ten mecz. A, tu jest taka złota ikonka. O, zobaczcie, nawet jest podgląd. Podgląd najciekawszych sytuacji. I ci na czerwono to jest Widzew jakby co. No i właśnie się zrobiło chyba 1-0 dla Widzewa. Co powinniśmy tutaj robić? No okej, no przegrywamy z Widzewem 1-0. Aczkolwiek ewidentnie Widzew jest zespołem lepszym od nas. Zwiększenie pomocy sprawiło, że w drugiej połowie w tym meczu się już nic nie działo, więc wydaje mi się, że to jest jakaś metoda, zdecydowanie. Nie będziemy tej intensywności zwiększać. Okej, więc zostawimy te ustawienia może tak. Nie, zostawię je tak, zaryzykuję. Okej, w porządku. O, zobaczcie, w tym meczu już Stomil atakuje. A, było blisko. Jest 1-0, Adam Zajer, widzicie? Postawienie na pomoc pomogło. 2-0 Baca, zaczęło się. No, czyli jednak z Widzewem wyciągnąłem wnioski. Teraz Hutniczek będzie miał okazję. No i 2-1, okej. Dobra, 90 minuta, to już na pewno będzie zwycięstwo. Pytanie tylko, jak wysokie? 3-1, zdobywcą bramki Jasiński. Piękne spotkanie, 3-1 wygrywa Stomil. A, w ogóle chciałem wam powiedzieć, że to są czasy, kiedy za zwycięstwo jeszcze dawali 2 punkty w pierwszej lidze, więc to też jest 3 punkty przyznawali za zwycięstwo, ale kiedy drużyna chyba wygrała różnicą przynajmniej 3 goli, czy jakoś tak. O, dobra, zgadzam się, pewnie, że się zgadzam. Warto trzymać rękę na pulsie, bo teraz już mogę dostać z 10 tysięcy nawet i oj, nawet, oj, to już jest dobrze. No, nawet przy 30, no to 60 tysięcy mam z samych praw telewizyjnych. No, odszedł mi jeden z tych, odszedł mi jeden pomocnik, którym akurat grałem. O, Prucheński jest dobry. To może grać na pomocy Prucheński. GKS Katowice wygrał 2-1, no ale to oczywiście nie pomoże mu awansować. Pierwszy mecz przegrał wysoko. Lech Poznań też odpada ze Spartą Praga. W drugim meczu przegrali 3-0, więc chyba wszystkie polskie drużyny polegną na tych pierwszych rundach. Hutnik Kraków przegrał, Górnik Zabrze wygrał 4-1 i Górnik Zabrze to jedyna drużyna polska, która gdziekolwiek awansowała w jakimkolwiek pucharze. Z Lechem Poznań gramy. Zawsze drużyna przeciwnika gra na czerwono i atakuje do góry, a drużyna moja zawsze gra na niebiesko i atakuje na dół. I akurat Lech Poznań ma dużą przewagę i wygrywa 1-0. Nie ugrał, ale jeszcze walczy. Jest bramka na 1-1. Nieźle. Prucheński, ten, którego wpuściłem do pierwszego składu. Dobra. Kurde, niestety 2-1 dla Lecha. No i niestety z Lechem porażka. Prawdy czy nie chcą? Dobra, chcą kupić bramkarza, to niech kupują. Gramy. Zobaczymy, czy zmiany w taktyce coś pomogą. Na razie Cezary Baca dostał żółtą kartkę. Andrzej Woźniak to te karniaczki broni jak stary. No i ciśniemy z konterką. Może coś z tego będzie. Nie będzie.
2-0 dla Górnika. No i spadamy sobie. Fajnie. Jak nie, to czterema obrońcami będziemy grać. Szybkość, podanie, strzał, technika. Słaba technika, duża szybkość u Pawła Wojtali. Około 16 tysięcy. 15 jeszcze jestem w stanie wydębić od telewizji. 3-1. Masakra. Nie wiem, czy ja mam obronę zwiększyć, czy jak. Nie wiem w ogóle, co oznacza ten wykres, nie? No ale okej. Postawię na pomoc, zobaczymy, co się stanie. <laughs> Jak mi jadą 3-0. Masakra. I rzucimy wszystko na atak. Ach, gorzej być nie może. Rzucamy wszystko na atak, gramy 4-3-3. I czemu tak jest, że przeciwnik ma tyle sytuacji, a ja mam tak mało? No w tym meczu już trochę więcej. Może rzeczywiście bardziej... Uuu, piękna brameczka, Cezary Baca. Nie, nie mów, że w ostatniej minucie mi bramkę strzelą. Nie, nie, proszę, nie. Na szczęście nie. Dobra, 2-2. Patrzcie, żadnej sytuacji nie mam, GKS cały czas atakuje. Masakra. No jeszcze przegrałem. Po zmianie taktyki też w ogóle kosmicznie przegrałem. 6-0. Jezus Maria. To już w ogóle był dramat. No niestety wyniki są takie, że w ogóle telewizja mnie nie chce transmitować. Ta bramka pewnie zaraz dla Legii, bo Legia tu widzę skuteczna jak skurwysyn. 5-1 do przerwy. Nie mam pomysłu na tą grę, nie mam patentu na nią żadnego, absolutnie. Jadą mnie wszyscy. Im bardziej kombinuję, tym jest gorzej, mam wrażenie. Adam Zajder to jest jedna pozytywna postać. Po prostu przegrywam wszystko jak leci. Nie wiem, nie umiem w to grać. Jakiś tutaj. Musi tu o coś chodzić. Tu naprawdę, bo zobaczcie, bo to jest kuriozalne, nie? Ta gra nie jest normalna. Tutaj musi o coś chodzić, nie? W każdym meczu nic nie gram. W każdym meczu, jak mam jedną sytuację w meczu, to jest dobrze. No przynajmniej już przestałem tak wysoko przegrywać. To już jest jakiś plus, że jak już przegrywam, to przegrywam jedną bramką. Nie? Zagłębie? Jedną bramką. Zagłębie? Jedną bramką. Kurwa, dwoma już. No ja nie wiem. 17 meczów. Teraz mamy przerwę. To jest dobry moment, żeby skończyć. Może będziemy rycerzami wiosny, jak znajdę na to jakiś sposób. Dobra, to była Liga Polska Manager 95. Ta gra jest za darmo, jakbyście sobie chcieli spróbować. Może pójdzie wam lepiej niż mnie. Może znajdziecie jakiś sposób, jak to grać. Twórcy udostępnili ją za darmo na swojej stronie ligapolska95.pl bodajże. Na Windowsie działa bez problemu na każdym, bo testowałem. Twierdzą też, że na Androidzie również działa bez problemu, więc może na telefonie sobie w to pogracie.